Jezus zdjęty z krzyża. Śmierć na krzyżu, zdjęcie z krzyża, tak jak koniec nadziei. E, otoczenie Jezusa, jego bliscy myśleli, że da zbawienie światu, że sprawi, że świat będzie lepszy, no a, a tutaj zostało tylko bezwładne ciało. E, w tej stacji Drogi Krzyżowej kryje się taka e, ważna część naszego życia, czyli sytuacje, w których tracimy nadzieję, w których wydaje się, że wszystko, co dla nas ważne, już odeszło i nic dobrego się nie wydarzy. Straszne, bolesne doświadczenie. Wbrew pozorom częste. Zastanawiam się, ile z osób, które pójdzie na E D K, czy poszło, akurat teraz tego doświadcza. Że, że jakby no, nie, nie wydaje się, że istnieje jakaś nadzieja. Jakie jest rozwiązanie? Znalazłem tylko jedno. A ono polega na tym, żeby w tej beznadziei, w tym bezwładzie, w tej niemocy i niemożliwości stanąć przed Bogiem i powiedzieć: Boże, tylko Ty mi zostałeś. W takich sytuacjach najlepszym rozwiązaniem jest cisza. To jest tak jak Eliasz, który ucieka przed pogańskimi kapłanami, przed swoimi wrogami i nie ma już siły i chroni się w jaskini. I kiedy przed tę jaskinię wychodzi, to jest oczywiście jakiś mistyczny opis jego modlitwy. Bóg nie przychodzi w burzy, w ogniu, w wietrze. Bóg przychodzi w ciszy. Jeśli to jest twoje doświadczenie teraz, ta beznadzieja, to spróbuj, poszukaj tej ciszy. Najtrudniejsze jest to, że jak boli, to chcielibyśmy często biegać, żeby to natychmiast e, zmienić, rozwiązać swój problem. A tu trzeba poczekać w ciszy. Poczekać. Nadzieja, jak wschód słońca, przyjdzie. Nowe pomysły, nowe rozwiązania. Ale trzeba czekać. Właśnie ten bezruch w tej sytuacji akurat jest najcenniejszy.